Mówiłem wam o tych porankach o jedenastej. Dzisiaj siódma trzydzieści musiałem wstać. I nie było to przyjemne, ale czekajcie, bo to później znowu co blurować będę. Nie było to przyjemne, ale wstaję, jadę zaraz do dziadków, jadę z babcią do szpitala. Witajcie w kolejnym vlogmasie. Chcę taki straszący, to otwierać ten film przedostatni? No już trudno.
Tell all your brothers, sisters, mama and papa too. Christmas is coming, yeah. Staying up late looking out the window.
No piękny wschód słońca. Zajechałem jeszcze po drodze do Maka, wezmę sobie jakieś śniadanko, bo boję się, że u dziadków nie zdążę zjeść. A wiecie, że ja z pustym brzuchem to później z myśleniem też nie bardzo u mnie. Tylko stanąłem z boku, bo wiecie, tam już z Maka apkę niemiecką tą obcykaną, a tutaj to jakaś czarna magia dla mnie. Ale są ciekawe propozycje, więc coś na pewno wybiorę. Śniadaniowy McWrap z jajecznicą i pieczarkami. No ciekawe. Tylko czy ja mogę to wziąć bez kawy? Chyba mogę. No dobra, to już chyba wiem, co chcę zjeść. Patrzcie, jaki ładny wschód słońca. Guten Morgen, kochani, jeszcze raz.
Dzień dobry, mogę przyjąć zamówienie?
E, tak, ja już zamówiłem przez aplikację dwa jeden siedem zero.
Dwa jeden siedem zero, tak?
E, tak.
Dobrze, zapraszam dalej.
Mhm. Skwierczy mi auto znowu, nie wiem, czy słychać. Może jakaś wicka będzie na kasie. <laughs> Nie na kasie, bo ja chyba powinienem do trójki od razu jechać. Bo mam przez apkę zapłacone. Aha! <laughs> Aha, nie, nie usłyszałem dobrze. Miłego dnia, dziękuję. To ona musi tu w telefonie sprawdzić. Tak. Na pewno wszyscy podjeżdżają i ich <laughs> W Niemczech to od razu jak mam zapłacone, to każą mi do trójki jechać. Tu trzeba jeszcze telefon pokazać. No od samego rana dyskomfort. Ale mam złe światło, jak tak mi od dołu kamera bierze. Dostałem kawę w okienku numer trzy, a w okienku numer cztery dopiero dostanę jedzenie. Ile oni mają tu tych okienek w Kłodzku, w tym maku? Amazing. Wziąłem trochę więcej, bo może zjem z tatą. Nie wiem, czy wstał już.
No niestety kawa bez słodzika i bez cukru, bo chyba trzeba było tam w aplikacji wybrać. A! No trudno, jakoś wypiję. Dawno już nie piłem takiej bez słodzika. Jesteśmy już po szpitalu. Dziadek teraz poprosił mnie, żebym poszedł na strych, przyniósł pszenicę i będziemy szli yy, karmić kurki, słuchajcie. Także idziemy po zboże. A dawno nie byłem tu na strychu. Dobra, jest zboże. Tam babcia ma jeszcze jakąś fasolę, nie wiem, czy to też dla kur. O. Tu jest w ogóle strych. On wygląda trochę inaczej niż wyglądał wcześniej, bo tu był dach robiony i jest trochę inaczej, ale to było... Zawsze jak przyjeżdżaliśmy z moim kuzynem, to był nasze po prostu, wiecie, wszystko. Baza, ten strych, miejsce zabaw. Yy. On był tak, wiecie, bardziej było tu pełno różnych jakichś rzeczy, jeszcze takich powojennych, różnych staroci, także wiecie, to dla dzieci była taka mega atrakcja. Tam zawsze na górę wchodziliśmy. Było pełno pszczół, takich uli, bo jeszcze te dachówki nie były takie jak teraz, tylko były, wiecie, no nie wiem, czy wiecie, bo to mało kto wie, ja już też nie pamiętam, ale były takie zwykłe dachówki, pełno było. Co robią pszczoły? Ule robią? Ule to są chyba jak gospodarz ma ule, ale takie one robią swoje gniazda. O, na szczęście się obyło bez ożarć. Państwo spojrzą, pełna profeska. Tu babcia ma różne kwiaty chyba. One tu zimują, a później są na zewnątrz koło domu. Tak mi się wydaje, muszę się jej zapytać. Przy okazji też zobaczę nowy kurnik, bo wiem, że dziadek latem stawiał kurnik, a jeszcze w nim nie byłem, w tym nowym kurniku. Także reakcja Matiego na nowy kurnik dzisiaj nastąpi. A, rzeczywiście. Patrzcie, my jesteśmy teraz w kurniku. Tu był kurnik. No tak, bo oni coś zmieniali, bo tu tato coś chce budować, ale nie wiem dokładnie co. Aha, widzicie, to my jesteśmy teraz... Nie. To nie był kurnik. Pomieszczenia takie gospodarcze były. Tu było jedno, teraz mi się przypomniało, widzicie, bo nawet jest ściana. Tu było jedno pomieszczenie, a tu było drugie pomieszczenie. A tu był taki korytarzyk mały, nie wiem, proszę sobie wyobrazić. I tu się szło do kurnika. No i teraz pytanie, czy tu jest kurnik wciąż? A! <laughs> Mnie wystraszyły. A to kurnik dalej jest. Aha, dobra, bo ten kurnik to chyba jest wybudowany, ale jeszcze jest używany tamten. Patrzcie, kury. Kogut.
No jeżeli chodzi o kury, no to jak byłem dzieckiem, no to dziadkowie mieli te kury i też były na rosół. To żeby kura wtrafiła do garnka, no to wiecie, co się musi wydarzyć. Nie będę wam wnikać, można się domyśleć. To tak samo jak z rybami, wiecie, kiedyś było normalne, że się kupuje żywego karpia, a teraz jest nie do pomyślenia. No i tak samo też na wsiach też już jest trochę inne myślenie i dziadkowie teraz też już nie, nie hodują kur na, na rosół, tylko kupują takie na rosół, a te wszystkie kury, które tutaj mają, to y, mają na jajka tylko dla siebie. Więc, że tak powiem, już żadna głowa tu ucinana nie jest. Ale nie ukrywam, nieopodal jest naprawdę ogromne miejsce zbrodni popełnionych, wiecie, <laughs> lata wcześniej. Nie będziemy ich straszyć, a jeszcze jak mnie jakaś zaatakuje. O, widzicie, one nieprzyswojone do pracy z kamerą. Te, co kwoczą, to, to, to są takie, co ponoć im się chce, wiecie. Koguta potrzebują, a kogut chyba jeden na całe stado, więc nie jest łatwo. Dobra, ja mam tą pszenicę wsypać. Dziadek mówił, że tak pół wiaderka ma być wsypane. Bo one to później nie żrą, tylko roznoszą po całym tym. Tu wsypać, tak? Tu, do tego? Chcę skorzystać, że wszystkie koleżanki pouciekały i się ożreć sama. O. Widzicie, jaka cwana? Skorzystałaś na tym, że się nie boisz mnie. Zobaczymy ten nowy kurnik, bo to nie jest nowy kurnik. To jest stary kurnik. To już nie dziadek postawił nowy kurnik, ale jeszcze używają stary. <laughs> Aha. Kurczę, to to mała... Ta! To mały domek dziadek postawił, a nie kurnik. Ale będziecie miały chatę niedługo nową. E, no ładnie. Kurczę, że to człowiek potrafi własnymi rękami takie coś postawić, nie? Niesamowite to jest. A ja wiecie, ścian dobrze nie potrafię pomalować. Nie wiem. Nie wiem, czemu to tak jest. Widzicie, tu jest ogród. To też już wygląda inaczej, nie tak jak byłem młody. Czyli młody jestem wciąż. Wydaje mi się, że nawet jestem coraz młodszy, ale inaczej to wyglądało. Nie było tutaj tego płotu. Tu było więcej drzew owocowych. Już jak wyszedłem, to wam pokażę. Teraz jest tak, widzę, schludniej porobione. Była taka wielka jabłoń, na nią też się wspinaliśmy zawsze, jak byliśmy dziećmi. Wiecie, domki na drzewie i te sprawy. Ale tej jabłoni już nie ma w ogóle. Albo A widzicie, tam jest taki czarny pień po tej jabłonce. Było pie- piękne, ogromne drzewo. Mama się ogarnia, będziemy jechać na zakupy świąteczne. A ja znalazłem jeszcze jedną taką puszkę. Pamiętacie, ja jadłem w hotelu jedną, a to się okazało, że to jest do zrobienia dania. Z tym, że nie mamy makaronu, ale tu znalazłem taki, więc przekąsimy sobie z tym, co jest. Tu niby powinno być na dwie porcje, także taki... Tu nawet nie wiem, czy są dwie porcje tego. A weź zobacz, czy to chociaż dwie porcje. Otwórz na chwilę, weź zobacz. To na dwie porcje będzie taki tyle tego makaronu?
Do czego?
Do makaronu takiego z rybą?
Zaraz to będziesz robił?
Tak.
Nie wiem, a to to będzie dobre?
Co?
To będzie dobre?
Nie wiem, to będzie jedzenie.
Z ryżem? Z, z tym? Z makaronem?
Z czym? No przecież to jest przepis na taką rybę z makaronem, tylko nie z takim makaronem niteczki.
No to ja nie wiem. I teraz to będziesz robił?
Be... No?
Jak sobie przyjedziesz, to sobie będziesz robił. Tak o.
No przecież chciałaś jeść!
Ja nie, ja na pewno o jakim, z jakąś rybą na pewno nie będę jadła nic. Daj mi spokój.
Mhm. To co będziesz jadła?
Pojedziemy, to coś się, się tam kupi. Najpierw musimy kapustę najpiękniejszą pekińską dużą kupić. Zgaś tam y, to światło, bo ja muszę y, przejść.
Co, nie będziesz rybki jadła?
Nie będę.
A widzę, że tobie się już troszeczkę ten...
Co?
Za dużo.
Co za dużo?
Jak to babcia mówi, w tyłku poprzewracało już ci się.
To, to jest, ja nie chcę. Ty sobie jak chcesz, to jedz.
No to nie zjem, bo nie ma i tak. To i tak muszą być jakieś ten... Musi być inna pasta, a nie niteczki. Chciałem dobrze, widzicie. Jesteśmy już po obiadku galeryjnym, żeby nabrać sił. Jesteśmy w C C C, bo mama wypatrzyła jakieś promki. Więc jesteśmy podzieleni, ona na damskim, ja na męskim. Szukam tych klapek, bo wciąż nie mama potrzebuje na wyjazd. I spójrzcie, te by były ładne, ale ten napis mnie odstrasza. Takie z Brandy. Fajne jakby były, wiecie, czyste bez tego napisu, no ale niestety nie są, więc szukam dalej, może będzie coś w Kropie, ewentualnie w New Yorkerze. Jak nie, to jeszcze jutro mam jeden dzień, żeby coś kupić. Przyznaj się.
Nie ci to, a tak to, jak ci powiedziałam o pieniążkach, to byłeś niezadowolony, że ci zawsze muszę się wygadać.
No to ja się cieszę, że niespodzianka, ale prawie cię chwytłem przy kasie.
No. No prawie, na szczęście. <laughs> No już jesteśmy, ale no. O, cześć.
Mama coś kupiła mi. Jak ja wam klapki pokazywałem, ciekawe. Przyznaj się, co?
Nie.
<laughs> No.
Pięknie. Złapana prawie zostałaś, to, ale masz dobry refleks. No. Ale patrzcie, jaki już mi się ten misiek taki beznadziejny robi. Ciekawe, jak to po praniu będzie, czy w ogóle już się nie zrobią takie, wiecie, kłaki całkowicie. Jesteśmy właśnie w Divers, bo mama sobie tam jakieś swetry znalazła i mierzy i czekam na nią. Szkoda, bo lubię to, ale widzicie? Po praniu to on w ogóle może się taki już dziwaczny zrobić. Jakiś taki wiszący.
No jakiś taki, tu nie chodzi o to, że wiszący, bo to teraz takie te, ale jakoś tak nietwarzowo chyba, nie?
Mm, nie.
Nie.
Ten ładniejszy.
No, to nie, no ładnie jest, nie można powiedzieć, można by było też tak dać. Fajnie, ciekawie.
Do oczu ci pasuje, ładnie z oczami gra.
No bardzo ładnie.
No ale tutaj byś musiała jeszcze jedną rzecz wziąć, bo to najlepiej się opłaca, bo drugie pięćdziesiąt procent taniej jak dwie rzeczy.
No. Czekaj, ale muszę jeszcze ten przymierzyć.
Aha, większy.
Ten większy chcę zobaczyć.
No, no. Wiesz, że widzowie myślą, bo wleciał już film, piszą komentarze, myśleli, że jak mnie w tej czapce zobaczyli, że włosy znowu zafarbowałem.
Tak?
<laughs> No.
<laughs> Już jest normalnie.
Nie, kochani, włoski są. Teraz ja już chcę troszeczkę podpuścić i wrócić do swojego koloru. Mamcia zaraz idzie do pracy. To jest przedostatni vlogmas.
Niestety muszę iść. Ostatnia nocka na szczęście. I mówię,
I zaczynamy, można powiedzieć, urlop.
no.
Czytam sobie od was komentarze, mama wyszła przed chwilą do pracy. Kurczę, i tak zawsze mi się gęba cieszy, jak na to wszystko patrzę. To było takie moje małe marzenie, ja nie wiem, czy pamiętacie, ale w ubiegłym roku mówiłem, że nie dam rady już tak nagrywać dla tych kilku osób, które były na kanale. Oczywiście dziękuję im, że były, bo dzięki temu dalej nagrywałem, ale kurczę, teraz jesteście wszyscy i to jest takie wow, że wiecie, <laughs> nagrywałem, nagrywałem, nie poddawałem się, mówiłem sobie, że wyjdzie, wyjdzie. No i mam, mam widzów. I to jakich? Dziękuję, że jesteście. Słuchajcie, co było w galerii? Było pełno ludzi przede wszystkim. Mm. I czy kupiłem coś ciekawego? Byliśmy w Rossmannie. Tam nieważne, kilka rzeczy byliśmy kupić. Wiecie, o co chodzi, secret. Ale kupiłem sobie, chciałem te swoje dyfuzory, co mam takie czarne. Miałem zapas z ubiegłego roku, już ostatni wykorzystałem ostatnio na tą taką tą lustrzaną yy, tacę, którą mam w salonie. I kupiłem takie inne.
Pamiętacie, jak przyjechałem tutaj i mówiłem, że mama coś rozstawia, że tak ładnie pachnie? No to właśnie to są te. I były dwa ostatnie, one teraz są chyba po dwanaście złotych, to naprawdę niedrogo. E, to kupiłem sobie dwa, bo były dwa ostatnie, ale jeszcze może gdzieś dokupię. I one bardzo ładnie wyglądają. Ja nie lubię zawsze tych przednich napisów, ale to sobie można, wiecie, obkręcić i jest pełny kolor. Czekajcie, pokażę wam. Widzicie, one tak wyglądają, czyli bardzo ładne, bialutkie. Ostatnio miałem czarne cały rok. Teraz jak jeszcze gdzieś będą, to więcej dokupię. Bardzo ładne, no i dwanaście złotych. I oprócz tego, że dwanaście złotych to pachną, bo nieraz takie za dwanaście to wiecie, <laughs> lubią nie pachnieć, tylko wyglądać. A te i wyglądają i pachną, także bardzo fajnie. Jestem też wypsiukany kilkoma różnymi zapachami, bo tak się zastanawiam, ja zawsze y, lubię sobie w Polsce jakieś zapachy pokupywać, bo wydaje mi się, że te perfumy są jednak tańsze. I tu mam jednego Bossa, tu mam drugiego Bossa i trzecie mam Davidoffa czerwonego. Ja nie miałem Davidoffa czerwonego około roku. Pamiętam, że ubiegły rok miałem, bo to jeszcze dostałem od Justyny, pod jak-, z jakiejś okazji, już nie pamiętam z jakiej. I podobał mi się ten zapach, ale już mnie zmęczył. A teraz miałem roczną przerwę i zastanawiam się, czy nie wrócę do niego, bo on jest fajny. Ten Cool Water lubię, ale on jest taki męczący zapach. On jest fajny tak naprawdę mieć go i od czasu do czasu sobie użyć, bo na dłuższą metę nie jest taki naprawdę męczący ten zapach. Bynajmniej mnie ten Cool Water yy, męczy. Także kupiłem te dwa. No widzicie, jutro pojedziemy po coś, ale nie mogę w sumie powiedzieć dzisiaj, bo mama jutro obejrzy film i będzie... Więc nie. I fajne jest, jak kupujecie coś z oferty tych takich, wiecie, świątecznych tam w Rossmannie, czyli te wszystkie jakieś takie drobiazgi, co są na święta, z tymi czerwonymi takimi plakatami. To nie wiedziałem, ale przy kasie dostaliśmy za jeden grosz kulę do kąpieli. Widzicie, no przyciągnąłem. Mówiłem ostatnio, że przydałaby mi się kula i mam za jeden grosik kulę, ale oprócz tego ja sobie wziąłem jedną kulę, a były takie. I one są chyba z y, płatkami kwiatów, także bardzo fajnie, jakaś kąpiel. Może dzisiaj wieczorem, może jutro, bo ktoś mi też po prostu podniósł ciśnienie niedawno, dopiero się uspokoiłem. No i nie wiem, czy pachnie, bo tak teraz nie czuć. Dopiero pewnie jak się wrzuci, to się poczuje. Ale to bardzo fajne. Nawet się zapytałem, bo tam robiliśmy jakby podwójnie zakupy na dwa paragony, ale tylko jedną dostałem. No ale fajnie, że jedną dostałem. Dobre i to, prawda? No i jest jazda, bo nie mam klapek, będę bez klapek. Nie wiem, co ja zrobię, muszę gdzieś klapki dorwać. Chyba będzie jakiś wypad do T K Maxa, słuchajcie. Ale to już po vlogmasach, nie wiem, we wtorek chyba do T K Maxa pojedziemy. To jest najważniejsza rzecz, jaką mam do zrobienia we wtorek. Pojechać do T K Maxa, kupić klapki. <laughs> Słuchajcie. Kurczę.
Nie wierzę. Kiedy to się stało? Czy ktoś mi odpowie, kiedy to się stało? To jest przedostatni vlogmas. Jutro nagrywam ostatni vlogmas. <sighs> Tak. Pojawiło się kilka komentarzy, że nic nie piekłem. Macie rację, nie piekłem, nie gotowałem. Za krótki czas. Za krótki czas i nie chcę stać mi się przy garach. Wiecie, z przystaniem przy garach to jest tak, albo się chce, albo się nie chce. A nie chce mi się tym razem. Popatrzcie, ja w sumie jestem trzy dni, cztery przed Wigilią tu i nie chcę. Miałem w planach, słuchajcie, że jakieś ciasto będzie upieczone. Nie wiem, może jutro upiekę, wątpię, nie wyrobię się. Ktoś napisał, że mogłem lepić pierogi. No mogłem, ale rzadko lepię pierogi, połowa by się pewnie rozleciała. No nie, no nie. No nie ulepiłem, nie upiekłem, nic nie wiem. To chyba mało świąteczny klimat był. W ogóle mało świąteczny klimat był w tych filmach. Także tym bardziej się cieszę, że ze mną byliście. Ale dobra, to już jutro się wygadam. Dzisiaj nie będę gadać, chociaż może dzisiaj powiem trochę w ratach, jutro w ratach, żeby po prostu znowu monologu jakiegoś długiego nie tworzyć. Przystępujemy, proszę Państwa, do otwierania kalendarzy adwentowych. Już przedostatni raz. Czy nas zaskoczy? Czy to w ogóle nas jeszcze coś tu zaskoczy? Zaskoczy. Krem pod oczy. <laughs> Coś drobnego. Lakier do paznokci. Step two. Widzicie, ja to błąd popełniłem, bo ja wtedy do tamtego ostatniego rozdania wysłałem tamte inne stepy i po prostu to każdy ma niepełne teraz. Może wezmę to do Niemiec, wyślę tej dziewczynie, która wygrała, bo to jest teraz bez sensu. Co ona zrobi, jak ja chyba jeden krok i, i nie wiem, który krok jeszcze jej wysłałem, a bez drugiego kroku to ona daleko nie zajdzie, nie? Coś lekkiego. Eee, jakaś szminka. Szminka, ale nawilżająca, a nie jakaś kolorowa. To może Mati sobie zostawi. Taką z Ritualsa. No już jak taką będę mieć, to później będę to tanie co kupywać, ucinać, chyba tutaj sobie wciskać. Dla tego samego eleganckiego pudełka na pstryk. <laughs> Dobra, czyli pomadka nawilżająca. Moi drodzy, właśnie Vlogmas dwadzieścia trzy, czyli Vlogmas przedostatni dobiega końca. Widzimy się jutro w ostatnim Vlogmasie dwa tysiące dwudziestego drugiego. I can believe. Trzymajcie się ciepło, ciao ciałki, kuskuski. Dziękuję wszystkim za życzenia, za ciepłe słowa, za waszą dobrą energię, która po prostu daje mi siły, żeby działać dalej. Ciao ciałki, kuskuski. Pa!